Siemano wszystkim. Witam Was z mapki Dąbnica. I jak widzicie, mamy pierwszy dzień środka wiosny. Temperatura gleby 7 stopni i jest to idealna temperatura, żeby móc posiać ziemniaki. Co też w tym odcinku mam zamiar uczynić. Dobra. Sadzarka napełniona. Zobaczymy, na ile nam starczy. Ale myślę, że bez kolejnego załadunku się niestety nie obędzie, bo niestety ziemniaki mają to do siebie, że jest ich dużo, ale również bardzo dużo ich schodzi podczas siania. Zresztą widać to już po tym, jak ubywa ich, żeśmy nie przejechali. Teraz jest połowa pola i już 5% jest, że tak powiem, zużytych nasion w tym wypadku. Dlatego myślę, że po tym odcinku najprawdopodobniej, albo jeszcze nawet w trakcie tego odcinka, będzie czekała mnie wycieczka do sklepu po nasiona, czego się niestety obawiałem. Aczkolwiek miałem świadomość, że to prędzej czy później nastąpi. Także, że nie jest to jakaś tragedia, że tak powiem. No ale tak jak mówiłem, ta wycieczka nastąpi i to bardzo szybko. O czym miałem mówić w tym odcinku, to Tak, miałem mówić o nowościach związanych z Farmingiem 22, a mianowicie na stronie Giant Software jest podcast z odpowiedziami na pewne pytania. Link do niego znajdziecie w opisie do filmu. Można się zapoznać. Jeżeli o mnie chodzi, to tak jak już wcześniej mówiłem, obstawiam, może najprawdopodobniej będzie to listopad albo październik. Pytanie, jak długo nas twórcy będą nadal trzymali w napięciu. A do tego czasu mam zamiar się tutaj fajnie bawić. Co miałem powiedzieć na temat tej gospodarki, to tak jak mówiłem wcześniej, w przyszłym sezonie stawiamy zagrody dla zwierząt. Wiem, że miałem tutaj taki zamysł, założenie, podejście do tematu, że nie będę się zadłużał, ale nawet jeżeli zajdzie taka potrzeba, to wezmę tą pożyczkę, dlatego że stwierdziłem, iż troszkę za długo czekam zwlekam z postawieniem tutaj zagród. Przede wszystkim dlatego, że będzie to dodatkowe źródło zarobku. Po drugie, jest to fajna taka odskocznia od prac polowych, dlatego że przy tych zwierzętach, przy modyfikacji Seasons niestety trzeba się już troszkę bardziej przyłożyć, więcej napracować, dlatego że mają tendencję do umierania, żeby brzydko kolokwialnie nie powiedzieć, zdychania. No i niestety kwestia zaopatrzenia w wodę, zaopatrzenia w paszę, w słomę jest taka, no, jest takim priorytetem tutaj. Także każdy dzień niestety jest w tym momencie już związany z obrządkami u tych zwierząt. No ale jak już mówiłem, jest to taka dosyć ciekawa odskocznia i można się naprawdę fajnie przy tym bawić. No i plus jeszcze dochodzi do tego kwestia sprzedaży późniejszych produktów, tak, w postaci mleka, wełny. W przypadku świń jest to sprzedaż samej trzody chlewnej, także. No i z tego też są takie konkretne pieniążki. Jeżeli chodzi o same zagrody, to już mam takie swoje typy, które będę chciał tutaj mieć. Także mam kilka fajnych modyfikacji ściągniętych. Na pewno nie będą to te zagrody, które są oryginalnie dołączone w grze. Będą to modyfikacje, które sam sobie wybrałem. Zarówno jeśli chodzi o oborę, chlewnię, jak i chociażby kurnik. Dlatego też myślę, że... Znaczy inaczej nie myślę, mam nadzieję, że takie moje wybory Wam się spodobają. Gdyż mówię, są one takie inne niż te, które są normalnie dostępne w grze. Jest też kilka fajnych rozwiązań, które w przypadku modyfikacji, które udało mi się znaleźć. Tutaj ukłony w stronę między innymi też naszych polskich moderów, ale to już będę dokładnie opowiadał przy poszczególnych budynkach.
No i cóż, jeżeli chodzi akurat o tą serię, to po tym odcinku najprawdopodobniej zobaczymy się dopiero jesienią, podczas żniw i wykopków. Możliwe, że posieję znowu rzepak, zobaczę, jak z tą soją wyjdzie, w sensie ze żniwami tej soi. No i cóż. I po tych żniwach jeżeli jesiennych już usiądę sobie na spokojnie i rozpiszę na powoli, powoli, co, gdzie będę siał bądź sadził, w jakiej kolejności, jaki płodozmian zastosuję, tak żeby mieć już jakąś różnorodność, jeżeli chodzi przede wszystkim o same uprawy, jak również o kwestie późniejszych żniw, ale na pewno tak na 100% już rezygnuję z siania jednej uprawy na wszystkich polach. Decyzję taką, mówię, podjąłem na początku rozgrywki, żeby mieć troszkę tego zastrzyku gotówki, żeby móc tak na spokojnie sobie to wszystko powoli poogarniać, przynajmniej jeżeli chodzi o te nowe maszyny, nowy sprzęt, to był taki jakby priorytet, który chciałem sobie ustalić. A mówię, teraz już po prostu powolutku będę się rozwijał w tym kierunku, w którym ja chcę się konkretnie rozwijać, a nie znaczy się cały czas rozwijam w kierunku, w którym się rozwijam, tak, ale chodziło mi o to, że nie będzie już takiego tempa, jakie było tu na samym początku. No i Myślę jednak, że ta wizyta po nasiona będzie nieunikniona. Martwi mnie tylko jedna rzecz, a mianowicie martwi mnie to, że na chwilę obecną mogę sobie tylko i wyłącznie pozwolić na jedną paletę, zakup jednej palety tylko, ale myślę, że mi wystarczy. Mam taką cichą nadzieję. Zresztą zobaczymy. Na razie się tym nie martwię. Będę się martwił tym problemem, jak zabraknie mi nasion na obsianie pól. Wtedy się tak naprawdę będę tym problemem martwił. Na chwilę obecną się tym problemem nie martwię, gdyż cóż, wezmę pożyczkę i kupię te nasiona. Zresztą i tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mam zamiar tak, już wiem, co miałem mówić. Przepraszam za tą chwilę takiego zamyślenia. Mam zamiar w tym sezonie dokonać dwukrotnej sprzedaży plonów, a na początku przyszłego sezonu, dokładnie w lecie, będę sprzedawał soję, dlatego ten zastrzyk gotówki będzie już taki konkretny.
W ramach wyjaśnienia to powiem tak, że w zimie będę sprzedawał te wióry, które uzyskałem z wycinki drzew, które mi przeszkadzały na gospodarki EC i w ogóle wokół pól, i będziemy sprzedawać również te ziemniaki w zimie, które tu wykopiemy. I myślę, że ten zarobek, który osiągnę z tych dwóch sprzedaży, jak również ze sprzedaży soi w lecie, przeznaczę już bezpośrednio stricte na zakup zwierząt, jak również nowej zagrody oraz ewentualnie, jak jeszcze zostanie trochę pieniążków, to coś się kupi. W przypadku zwierząt na pewno będę musiał kupić również beczkę na wodę i na pewno jakiś paszowóz, co będzie się wiązało z dodatkowymi wydatkami oprócz samej zagrody i zwierząt. Tak mi się przynajmniej wydaje. Nie przypominam sobie w tym momencie na chwilę obecną, żebym musiał coś jeszcze ekstra kupować. No chyba, że... Aha, możliwe, że będę musiał gdzieś na gospodarce postawić wieżę ciśnień, żeby mieć dostęp do wody. Bo co prawda na mapie jest tutaj taki punkt dostępu, ale jest on oddalony. Taki konkretny kawałek od mojej gospodarki. A codzienne wożenie właśnie wody wiązałoby się ze znacznymi wydatkami na paliwo.
Dlatego też myślę, że będę musiał zainwestować w jakąś wieżę ciśnienia. Beczkę. Co do beczki, to na pewno będzie to beczka taka, którą będę mógł od razu wywozić mleko. No bo nie ma sensu inwestować w inną. Tym bardziej, że te krowy w przyszłości się pojawią, a byłby to już wtedy taki, że tak powiem, podwójny wydatek. Dlatego myślę, że na początek zainwestuję w beczkę z taką, gdzie będę mógł od razu wywozić nią mleko. No i oczywiście zapomniałem, właśnie sobie w tym momencie przypomniałem, rozrzutnik do obornika. Już na pewno ten obornik będzie przeze mnie używany i to bardzo często, chociażby po to, żeby właśnie zminimalizować koszty związane z zakupem nawozów. W tym celu na pewno będę się posiłkował tą modyfikacją, która pozwala ustalić ilość rozrzucanego nawozu. Na pewno ustawię go na minimalną wartość, przynajmniej na początku. Potem w miarę rozgrywki się zobaczy. No bo niestety nawóz i gnojowica mają to do siebie, że z racji tego, że są darmowe, to bardzo szybko się zużywają. I chyba faktycznie będę musiał podskoczyć po tą przynajmniej jedną paletę. Ale zobaczymy, ile mi tu przyjazdów jeszcze zostanie, bo troszkę tego na pewno będzie.
Zdecydowałem się na ten ciągnik, dlatego że gabarytowo jest on największy, a ta sadzarka przy tym moim mniejszym Zetorze i Ursusie jest taka no, dosyć, dosyć duża i wygląda to tak, przynajmniej w mojej ocenie brzydko. Ja wiem, że o gustach się nie dyskutuje, no ale jest to takie, jeżeli chodzi o rozmiary, no jest to takie no, nieprzyjemny, taki nieprzyjemny widok. Tak się zastanawiam, ile tam na tamtej palecie jeszcze tych ziemniaków zostało. Tak na moje oko koło 400 litrów. Także ja pojadę dosypię i może mi to starczy. Jeżeli mi to nie starczy, to się z wami pożegnam i resztę już po prostu dokończę sobie poza odcinkiem. Tak jak myślałem, koło 400 litrów zostało. Zobaczymy, ile to wyjdzie i czy uda się to pole całe skończyć. Byłoby fajnie.
A przynajmniej wiem, ile będę musiał sobie zostawić ziemniaków, żeby na przyszłość to pole obsadzić. Dlatego, że te sadzarki do ziemniaków mają to do siebie, że można je uzupełniać zwykłymi nawozami, jak również właśnie ziemniakami. Dlatego też myślę, że troszkę tych ziemniaków sobie zostawię. Tak koło 6000 litrów. A z drugiej strony, zanim rozpocząłem, to nawet nie sprawdziłem, jakie jest zapotrzebowanie na to pole. Mam tą modyfikację, która pozwala obliczyć, ile danego pola, ile na dane pole potrzeba nasion, żeby je obsadzić, nasion, wapna, nawozu, obornika i gnojówki. Ale mówię, przed odcinkiem nie sprawdziłem tego. Myślałem, że będzie tego troszkę, że będę potrzebował troszkę mniej, żeby to pole obsadzić. Ale cóż, człowiek uczy się na błędach. Mam już niezbędną wiedzę, także na spokojnie myślę, że uda mi się to ogarnąć do końca. Chociaż powiem Wam, że ta sytuacja jest troszkę stresująca.
Jednocześnie z tego miejsca chciałem Was zaprosić do obejrzenia dwóch nowych serii, które się pojawiły na kanale. Jest to seria z drugiej części Wiedźmina i jest to seria z drugiej polskiej mapki z Farming Simulator 19. Cóż, tak jak mówiłem, ja się w tym miejscu z Wami pożegnam. Resztę dokończę poza odcinkiem. Jeżeli odcinek Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i trzymajcie się do następnego razu. Cześć.